Witam serdecznie. Vlog poświęcony wydarzeniom tylko w połowie, właściwie wydarzeniu, uczciwie mówiąc, e, mającego cokolwiek wspólnego z boksem. Myślę oczywiście o tym ogłoszeniu wczoraj e, czegoś, czego można było się spodziewać już, e, podejrzewam, dwa tygodnie temu. Dwa tygodnie temu, ponieważ te rozmowy dotyczące ewentualnej walki z Francisem Ngannou, Anthony'ego Joshua urodziły się tak na sto procent po tym, jak Wilder przegrał każdą rundę z Joe Parkerem. Natomiast to nie jest tak, że to się nagle zupełnie pojawiło. Data zostaje ta sama. Pierwsza informacja, którą podał Eddie Hearn, mówiła o dziewiątego marca, teraz jest ósmego marca. Tak czy inaczej, to jest ta sama, ta sama data, kiedy miał się spotkać Deontay Wilder i Anthony Joshua. Deontay Wilder według Chrisa Mannixa, o tym za chwileczkę, bardzo prawdopodobnie. Zresztą nie tylko jego, bo to nie jest tylko to, że Chris Mannix podał informację o ewentualnej walce Zhilei Zhanga. To nie tylko on. Natomiast e, czy to jest szok? To nie jest szok dla nikogo, natomiast z pewnością tak na gorąco myśląc o tym drugiej walce Francisa Ngannou, to pomyślałem, że pewnie się zastanawiał, kiedy nie chciał podpisać tego rekordowego kontraktu z U F C, natomiast okazało się, że to było, powiedzieć, że to było najlepsze pociągnięcie w jego życiu, to nic nie powiedzieć, ponieważ nie ma żadnej wątpliwości, że zarobi za tą walkę niesamowite pieniądze, jakie to za chwilę. Z punktu widzenia Anthony'ego Joshua, bo chcę przedstawić błyskawicznie, poniżej dziesięciu minut pomysł jest taki. Z punktu widzenia Anthony'ego Joshua do tej pory słyszeliśmy tylko narrację typu interesują mnie tylko i wyłącznie walki zbliżające mnie do tytułu mistrza świata, pokazujące, że chce być po raz kolejny mistrzem świata. Ngannou zupełnie do tego nie pasuje, natomiast nie pasuje dlatego, że pieniądze są zdecydowanie większe niż, zdecydowanie większe, nie wiem, trzy razy większe niż gdyby walczył chociażby z Zhilei Zhangiem albo e, Hrgovicem, no bo przecież e, to Hrgović miał być jego najbliższym rywalem. Mówiło się walka dwóch pięściarzy, którzy mają bardzo, bardzo wiele do zyskania w najbliższym czasie. Przypominam, e, dla Hrgovicza I B F obowiązkowa czeka na, czeka na to, co się stanie w pojedynku Oleksandra Usyka z Tysonem Fury. Natomiast czy ten pojedynek przypadkiem nie przyćmi wszystkiego, co jest związane z walką Usyk kontra Fury? Nie wiem. Natomiast sam fakt, że szefowie Arabii Saudyjskiej od tego funduszu, który jest przeznaczony na wzbogacanie życia w Arabii Saudyjskiej, dwieście pięćdziesiąt miliardów ma ten fundusz, tak słyszałem, kiedy byłem w Rijadzie, dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów. No to można wzbogacać życie, wzbogacać życie w Arabii Saudyjskiej. Oni sami zdecydowali się, że w ramach tego Riyadh Season, który się chyba kończy z początkiem kwietnia, czyli koniec marca. Chcieli mieć walkę Wilder kontra Joshua, nie wypaliło przez Wildera, no ale i tak przecież możemy te pieniądze, pieniądze wydać na coś, co przyciągnie zainteresowanie całego świata, a na pewno przyciągnie, no bo gdybyśmy tą walkę zapowiedzieli na dziś, dzisiaj, bez pojedynku Tysona Fury z Francisem Ngannou, no to zainteresowanie oczywiście, żeby było, bo Francis Ngannou, mistrz świata, U F C i tak dalej, i tak dalej, waga ciężka, przebija mury pięścią, natomiast no teraz to jest zupełnie inna, <laughs> zupełnie inna walka, zdecydowanie większa, dlatego kiedy mówiłem o tych pieniądzach dla, dla Francisa Ngannou, to tam było, tam, czyli podczas walki z, przed walką z Tysonem Furym było gwarantowane dziesięć milionów dolarów dla niego plus pay-per-view. Natomiast tutaj na pewno będzie więcej niż dziesięć milionów plus pay-per-view, ponieważ przypominam, że po tamtej walce, gdzie miał Tysona Fury na deskach, awansował do pierwszej dziesiątki rankingu W B C. A dziewiąty, przepraszam, ósmy, ósmy marca dwa tysiące dwudziestego czwartego to też w tym momencie, no nie mogę się powstrzymać, ale powiem, po raz kolejny boks strzela sobie w nogę. To ma prawdopodobnie bardzo niepopularna opinia, natomiast jest tyle walk, które mógłby stoczyć Anthony Joshua, które miałyby w stu procentach, byłyby w stu procentach wspólne z tym, co ma boks do zaoferowania, niż Francis Ngannou, że by mi zajął dziesięć minut wymienianie ewentualnych rywali i ocenianie tej walki. Natomiast żadna z tych walk nie, da, nie, nie dała mu tyle, nie dałaby mu tyle pieniędzy, co da mu walka z Francisem Ngannou. Tutaj pierwsze te nieoficjalne informacje, więcej być może dowiemy się, natomiast pieniędzy to się nie dowiemy, niczego, niczego takiego solidnego, ani oświadczenia ze strony Arabii Saudyjskiej, ani Anthony'ego Joshuy, ani Eddie Hearna się nie spodziewam z jakimiś dokładnymi liczbami, bo tego się nie robi, bo po co. Natomiast piętnastego, piętnastego stycznia ma być ta konferencja prasowa w Londynie, więc tym razem nie będą musieli panowie lecieć do Arabii Saudyjskiej, tylko zrobią to w Londynie. Pewnie dowiemy się zdecydowanie więcej z tego, co słyszę, dziesięć rund, z tego, co wszyscy słyszą zresztą, dziesięć rund w stu procentach zasady pięściarskie, czyli tak samo jak było w walce z Tysonem Fury. To się kompletnie, zupełnie nie zmienia. Natomiast jeśli mówimy o tym undercardzie, bo wspomniałem nazwisko Deontaya Wildera w kontekście Zhilei Zhanga, menedżer Zhilei Zhanga Terry Lane powiedział, że ten kontrakt jest w tej chwili rozważany, informacje o nich i zainteresowanie taką walką doszły, natomiast za wcześnie mówić, czy Zhilei Zhang tym rywalem będzie, czy nie. Wydaje mi się, że pewnie będzie w ósmego marca, czyli w Dniu Kobiet, to zobaczymy. Kto jeszcze na tej gali, nie wiemy. No, przypominam, że my nie wiemy, kto będzie jeszcze walczył na gali Usyk kontra Joshua, która jest, e, przepraszam, Usyk kontra Tyson Fury.
która jest, e, niech pomyślę, parę tygodni wcześniej, w tym samym miejscu, co prawda. E, ja jestem ciekaw wielu rzeczy, na przykład biletów jeszcze nie ma, e, nie ma, e, nie ma ogłoszonej sprzedaży biletów na Usyk kontra Tyson Fury, aż strach się bać, co to oznacza. Natomiast na biletach to specjalnie nikomu nie zależy, bo mogę wam powiedzieć, że tylko w siedemdziesięciu procentach były wyprzedana ta, ta gala dwudziestego trzeciego grudnia, gdzie byli no, praktycznie wszyscy. Oczywiście organizator tej imprezy z Arabii Saudyjskiej trochę poszedł po bandzie, mówiąc wielokrotnie również, że zobaczyliśmy szesnastu najlepszych pięściarzy na świecie. No tam połowa to się nie mieści w pierwszej pięćdziesiątce czegokolwiek. E, przesadzam, ale wiecie, o co mi chodzi. To takie bombastyczne. To szesnastu najlepszych pięściarzy na świecie. Mark de Mori, Mark de Mori, Junior Fa. To, to połowa ludzi nie wiedziała, kto to jest w ogóle. No ale powiedzmy, jak się sprzedaje coś takiego i się wydaje tyle pieniędzy, no to, to wiadomo, że trzeba te pieniądze, e, trzeba to jakoś uzasadnić. Natomiast dwie rzeczy mm, takie, które są dla mnie ważne. Przede wszystkim ja się zastanawiam, jak bardzo mocno Frank Warren jest osadzony w tych wszystkich realiach, ponieważ tak naprawdę Frank Warren, jeśli chodzi o main event, nie ma z tą walką kompletnie nic wspólnego. Zero. Ponieważ Francis Ngannou jest związany kontraktem z Professional Fighters League, które, gdzie prawa do pokazywania ma D A Z N, a podobnie zresztą jak Anthony Joshua, który ma kontrakt z D A Z N i ma kontrakt z tą stacją telewizyjną, czyli gdzie to zobaczymy, to wiadomo w tym momencie, no bo to są pięściarze, to się zastanawiam, czy nazwać go pięściarzem, czy nie, no ale no nazwę go, jak jest w pierwszej dziesiątce, w pierwszej dziesiątce e, najlepszych pięściarzy świata wagi ciężkiej W B C. Francis Ngannou również ma kontrakt podpisany, natomiast e, wygląda na to, że wszystko, co się w tej chwili dzieje w Arabii Saudyjskiej, przechodzi tak czy inaczej przez, e, przez Franka Warrena, więc dlatego się spodziewam tutaj paru zawodników od niego ze stajni. Współpromotorami są w tej walce Joshua, przepraszam, e, Eddie Hearn i Frank Warren. Natomiast powiem wam tak, na zakończenie, bo obiecałem, że ma być poniżej dziesięciu minut. Nie patrzę na zegarek, ale myślę, że gdzieś koło, koło tego się, koło tego się zmieściłem. Pierwsza rzecz. Wiecie, jakie są pierwsze notowania? Pierwsze notowania tej walki są, jest bardzo, bardzo nieznacznym, półtorej do jednego. Półtorej do jednego nieznacznym faworytem jest Anthony Joshua. zero kontra jeden. To jest dorobek pięściarski. To jest dorobek <laughs> pięściarski Francisa Ngannou kontra dwadzieścia siedem trzy, wielokrotny mistrz świata wagi ciężkiej i bardzo nieznacznym faworytem. Półtora do jednego jest Anthony Joshua. I oczywiście będziemy mieli jeszcze czas to rozkładać na części pierwsze, natomiast jest takie powiedzenie, że lightning never strikes twice, znaczy w to samo miejsce nigdy e, piorun nie uderza. Moim zdaniem wszystko, cośmy najlepszego mogli zobaczyć, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Francisa Ngannou, to myśmy już zobaczyli. Ja oczywiście wiem, że co się stanie, jak go trafi, e, Taka mini, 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 mini komentarz czysto sportowy, natomiast ja tutaj widzę może nie bardzo łatwo, natomiast łatwe zwycięstwo Anthony'ego Joshua, który nie popełni żadnego z tych błędów, które popełnił Tyson Fury, przede wszystkim olewając kompletnie przygotowania do tej walki, bo pamiętamy, że byliśmy przez parę tygodni dobrych okłamywani, że Tyson Fury w ogóle trenował do tego pojedynku. Na koniec wszyscy powiedzieli, w ogóle nie trenował, przedtem wszyscy mówili, trenowałem przez osiem czy dziesięć tygodni, takie rzeczy też, też możemy znaleźć, natomiast później się okazało, z tego co widzieliśmy na ringu, gościa, który był zagubiony we mgle i nazywał się Tyson Fury. Natomiast może być taka sytuacja, już w tej chwili jest, ale może być taka sytuacja, że pięściarz, który będzie zero dwa, jeśli przegra z Anthonym Joshuą, Francis Ngannou będzie najlepiej opłacanym pięściarzem, który jest zero dwa w historii boksu i to, i to razy tysiąc. Razy tysiąc. Najczęściej o zawodnikach zero dwa się nie mówi w ogóle. Natomiast tutaj, ponieważ przechodzi to wszystko z M M A, ja oczywiście pamiętam, że w M M A siedemnaście trzy, ja to wszystko wiem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to są, to są zasady bokserskie. Dużo z Was widziałem stawia na zwycięstwo Francisa Ngannou. Nie będę w stanie powiedzieć, że Ngannou tą walkę wygra. Nie będę, czy to jest dzisiaj, kiedy mamy jeszcze tej walki dwa miesiące, czy to będzie za dziesięć minut, zanim wyjdą na ring. Nie wyobrażam sobie w sytuacji, w której ktoś tak walczący, tak walczący jak Anthony Joshua może z Francisem Ngannou przegrać. Nie wyobrażam sobie, ale może będę musiał sobie wyobrazić. Pozdrawiam Was serdecznie. Tyle wiemy na dzisiaj. Nic więcej na ten temat nie wiemy, natomiast może będziemy mądrzejsi piętnastego stycznia po konferencji prasowej w Londynie. Trzymaneczko, na razie, miłego weekendu.